Za wsparcie kanału dajmy 25 zł, czy tam 35 zł, to otrzymujecie już książkę w prezencie jako za darowiznę. Następna kolejka pójdzie w formacie już A2. To zmniejszy może koszta wysyłki. Mam nadzieję, że będzie lżejsza. Wracając do legend, to właśnie w Chinach napotyka się często relacje do dzisiaj o spotkaniach lub zjawiskach powiązanych ze smokami, gdzie najprawdopodobniej smoki jako rząd upadłych sprawuje tam nadal kontrolę nad rasą żółtą. Teraz jest ten sztuczny połysk. To jest właśnie ta umysłowa tresura, która występuje także właśnie w słowie reset jako teser, od treser w tym słowie występuje zamiennik też re jako Bóg Ra, słońce lub sztuczny świat, set, co oznacza inaczej w starożytności to smok. A to oznacza właśnie świat lub słońce smoków i ich nieustanne powtarzające się tresury, czyli resety, czyli powtarzające się cykle tej całej męczarni. TESER, czy też właśnie też jest od T, od testowania serc, od ser też możemy tak zobaczyć, że T, ser, czyli to też jest zamiennik od Syriusz, czyli Syriusz. Te gwiazdozbiory Syriusza i były to też właśnie jakby sztuczna inteligencja do budowli, bo prawdziwe smoki, draki nie potrzebowały wznosić żadnych takich obiektów z kamienia, gdyż ich schronami zazwyczaj były tak naturalne tunele, jaskinie.